Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj z racji tego, że na ten moment nie mamy jeszcze żadnych nowych questów do wykonania, które wymagałyby objaśnień, postanowiłem zrobić dla Was filmik nieco inny niż zwykle i przedstawię Wam 5 rzeczy, o których mogłeś nie wiedzieć w sezonie trzecim. Jeśli chciałbyś więcej tego typu filmów, zostaw łapeczkę w górę oraz subskrybuj ten kanał. Zaczynajmy. Czy wiedziałeś, że w Fortnite Battle Royale w sezonie trzecim została wprowadzona mechanika rozprzestrzeniania się ognia? Aby Ci to udowodnić, postanowiłem wylądować w okolice podniszczonej platformy i za pomocą butli gazowej podpalić mój drewniany domek. Czy wiedziałeś, że w Fortnite Battle Royale w sezonie trzecim pojawił się statek widmo, który zmienia swoje położenie z gry na grę? Co ciekawe, sam statek zaznaczony jest na mapie w tym miejscu. Lecz nigdy go tam nie znajdziemy. Dryfuje po swojemu. Zazwyczaj możemy go odnaleźć w tych dwóch miejscach, a czasem nawet wcale. Jest to niesamowita lokacja do gry solo, ponieważ czeka tu na nas masa skrzynek, beczek z kevlarem oraz, co ciekawe, sprzęt do ulepszania. Opuścić statek też nie będzie większym problemem, ponieważ zazwyczaj respi się tutaj łódka. Czy wiedziałeś, że w Fortnite Battle Royale sezon trzeci większy ogień wytworzony w rzekomo leczącym nas ognisku potrafi zadać nam obrażenia? Jak widzimy, czasem jest to nawet dość sporo życia jak na warunki panujące w Battle Royale. Czy wiedziałeś, że w Fortnite Battle Royale sezon trzeci do gry wróciła beczka obfitości, dzięki której możemy załadować swoje życie jak i Kevlar do pełna? Otóż tak, beczkę tę możemy zdobyć zabijając bossa na Fortylii. Czy wiedziałeś, że w Fortnite Battle Royale w sezonie trzecim mamy możliwość ujeżdżania i sterowania rekinem? Co ciekawe, bardzo mało osób używa tego sposobu, mimo że został on zaprezentowany na trailerze głównym sezonu. Ja sam do dziś nie wiedziałem, w jaki sposób to wykonać. Jest to bardzo prosty proces, wystarczy zdobyć wędkę i odnaleźć rekina, a ten sam złapie się na haczyk. Powodzenia! Z mojej strony to już wszystko, napisz w komentarzu, jak oceniasz aktualny sezon i co być może według Ciebie powinno zostać usunięte z naszej kochanej gry.